To, co jest niesamowite w Panu Bogu, to to, że On odpowiada miłością na grzech człowieka. Jego miłość nieustannie ściga człowieka. Jego miłość nieustannie goni nasze serce, każdego z nas tutaj obecnych. Z jakimkolwiek przychodzisz bagażem, miłość Boża ciebie ściga i pragnie tylko jednego – otwartości twojego serca na tą miłość. I moi drodzy, jest tak, że aby posiąść miłość Bożą, która jest darmo, no musimy wchodzić jakby w żywą relację z Nim. Przede wszystkim musimy wchodzić na drogę świętości. Na pewno wiele już w życiu słyszeliśmy, jak być świętym. Wiele może czytaliśmy życiorysów świętych. Wiele jakby słyszeliśmy cennych porad, jak być świętym. Ale najważniejsze w byciu świętym, w wejściu na tę drogę jest tylko jeden klucz, a mianowicie to, że ja jako grzesznik mam wyjść do innych grzeszników i patrzeć na nich jak na kogoś większego ode mnie. Jest to trudne, prawda? No, ja z perspektywy kapłaństwa nieustannie muszę zmagać się z tą pokusą, no bo ja jestem księdzem, nie? To wiecie, mam filakterię, mogę czuć się jak faryzeusz mądrzejszy. Ale to jest mi dane i zadane. Ja mam patrzeć na drugiego człowieka jako na kogoś większego ode mnie. A zazwyczaj jest tak, że to nasze ego się odzywa, moje ja. I to moje ja mi dyktuje, ty jesteś kimś ważniejszym, twoje zdanie jest ważniejsze. No jest tak w naszym życiu. I niestety dlatego też wiele konfliktów, wojen, kryzysów w małżeństwie, kłótni, rozpadów różnych relacji z drugim człowiekiem. A my musimy wiedzieć przede wszystkim to, że jako ludzie żyjemy do tego, aby żyć dla drugiego człowieka. Nasze życie jest zależne od drugiego człowieka i to jest Boży plan dla nas, ludzi. I de facto w ten plan wszedł również sam Bóg, bo Syn Boży nie przyszedł na świat jako dorosły mężczyzna. Pyk, 30 lat, jestem Jezus. Nie. Syn Boży urodził się jako niewinne dziecko. On oddał się człowiekowi w ręce Maryi i Józefa. I taka jest prawda. My rodzimy się i jesteśmy zależni od siebie. Później starzejemy się i często stajemy się jak te dzieci, które potrzebują troski i pomocy drugiego człowieka. I moi drodzy, to jest bardzo ważne, żebyśmy przede wszystkim pojęli tą rzecz, że my jesteśmy zależni od drugiej osoby, nie od siebie.
Kiedyś przeczytałem takie piękne słowa pewnego pustelnika, który prosił o modlitwę. Proszę was o modlitwę, aby w tym czasie, który mi pozostał do przeżycia, była we mnie choć iskra miłości, bo bez niej moje życie, moje czyny są puste. To jest niesamowite. To napisał pustelnik. Wiecie, to są ludzie święci. Choć iskra miłości, bo bez tej iskry moje życie, moje czyny są puste. I kochani, tutaj bardzo ważne jest, byśmy przede wszystkim uczyli się na drogach świętości ze zrywaniem z takimi schematami w naszym życiu. Jakie to schematy? A mianowicie na przykład, drogi bracie, droga siostro, twoja żona, twój mąż, twoje dzieci nigdy nie będą takimi, jakimi byś chciał, chciałaby byli. Nigdy nie będą czynić w 100% to, co ty sobie wyśnisz. To jest niemożliwe. To jest nierealne, ponieważ drugi człowiek jest inny, ma swoje ja, ma swoje serce, uczucia, emocje. Każdy człowiek de facto ma inny odcisk palca. I nigdy on nie będzie pod twoje dyktando w 100%. Nie da się tak. I dlatego, jeżeli my tego nie rozumiemy, rodzi się w nas frustracja. No bo jak to? W moim domu ma być to, to i to. A tutaj mój syn, nie wiem, zachowuje się inaczej. Nie? Moja żona mnie nie słucha. No moi drodzy, nie da się tak. Czyli widzimy, że musimy zerwać z tymi schematami. Puść to. Oddaj to Bogu. Powiedz, Panie Boże, naucz mnie wchodzić empatycznie w tą drugą osobę. Naucz mnie rozumieć ją patrzeniem jego sercem. To jest klucz do świętości. Empatia w patrzeniu na drugiego człowieka, jaki on jest, jaki ma charakter, temperament i próba akceptacji tego. I dopiero wtedy wejście w miłosny dialog. I tutaj bardzo ważne jest, żeby wskazać chociażby na przykłady wypływające z życia Pana Jezusa. Zobaczcie, Jezus nigdy nie stanął przed człowiekiem i nie powiedział mu: ty, ja jestem Syn Boży i ty się mnie słuchaj, masz robić to, to i to. Robił tak Jezus? No nie. A jak Jezus robił? Jezus empatycznie wchodził w skórę, niemalże w serce drugiego człowieka, w miłosny dialog i stopniowo naprowadzał tą osobę na właściwą drogę, w stronę, we właściwy kierunek. Na przykład No, gdy przy studni spotkał się z Samarytanką, no to pamiętamy, Samarytanie i Żydzi, to oni się nienawidzą. Oni nigdy ze sobą się nie spotkają, nie? I zobaczcie, co się dzieje. Jezus wchodzi w dialog. Daj mi pić, kobieto, nie? Daj mi pić. A jak ty możesz prosić mnie, Samarytankę, żebym ja ci dała pić? No i oni zaczynają rozmawiać tam ze sobą, nie? Jest dialog miłości. W końcu on też jej mówi prawdę, że miała 5 mężów, a ten ostatni nie jest jej. Czyli nie powiedział jej ty cudzołożnico, ale powiedział jej prawdę i z nią rozmawiał. Mówił jej coś, o czym nie miał prawa wiedzieć. I naprowadzał ją na to, żeby ona zobaczyła swoimi oczami coś więcej, czyli Mesjasza. I w punkcie kerygmatu bardzo ważne jest, żeby człowiek spojrzał na Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. I tu jest często problem z tym. Czyli widzimy, Jezus spotykał ludzi, którzy przyjmowali Jego nauczanie. I ta Samarytanka później poszła do swojej wioski, opowiedziała im o Jezusie i oni przyszli po Niego. On ich nauczał, został tam 2 dni i wielu Samarytan uwierzyło w Niego. To jest szokujące. I wreszcie przykład negatywny, który nie przyjął nauczania Jezusa, Jego zaproszenia. Bogaty młodzieniec to był człowiek święty, można powiedzieć, patrząc z perspektywy prawa żydowskiego. Ale coś w sercu mu nie grało. On przyszedł do Jezusa i powiedział: Panie, co mam czynić, aby się zbawić? A on mu powiedział: no jak to co, nie zabijaj, nie kradnij, nie cudzołóż i tak dalej. No i Jezus spojrzał na niego z politowaniem, z miłością i powiedział: jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, a potem pójdź za mną. I wiecie, to nie oznacza też z perspektywy aktualizacji na nasze czasy, że jak ja jestem bogaty, ja nie jestem, ale załóżmy, jestem bogaty, że ja muszę teraz wszystko rozdać. Nie. Chodzi o to, żeby to bogactwo nie stało się Bogiem. To nie może być na pierwszym miejscu. To Pan Bóg musi być na pierwszym miejscu. Bo wtedy robię mu przestrzeń, żeby On dał mi dar swojej miłości, czyli Ducha Świętego. I to jest, kochani, klucz do tego, żeby otwierać się na przyjście miłości, czyli oddajemy Bogu wszystko i On nam daje Ducha Świętego. Jak można to zobrazować? Trzeci obraz, ostatni.
Paralityk to był człowiek, który został przyprowadzony przez kilku śmiałków do Jezusa, ale z racji tego, że był wielki tłum, nie mogli się dostać, to spuścili go przez dziurę w dachu. I Jezus go uzdrowił. To jest piękne. Mówi się, że ci, którzy przyprowadzili tego paralityka, to się mówi o nich jako o takich wstawiennikach. Dzisiaj będzie modlitwa wstawiennicza, więc można powiedzieć, że te osoby, które się modlą, to oni przyprowadzają nas do Jezusa, wstawiają się za nami, żeby On nas uzdrawiał z naszego paraliżu, ale każdy z nas jest paralitykiem. I teraz kluczem jest to, bym ja nie tylko raz w życiu, ale każdego dnia patrzył na siebie i widział w sobie paralityka, czyli kogoś, kto potrzebuje miłości Boga, który potrzebuje przyjścia Jezusa, bo bez Niego nie dam rady. I tu nie chodzi tylko o chorobę fizyczną, ale też o duchową, o wszystkie relacje, a przede wszystkim o mój grzech. Bo w przeciwnym razie to staje się jak tych śmiałków kilku, którzy przyprowadzili paralityka. Nie widzę u siebie problemu, ale u kogoś już tak. I to jest, kochani, bardzo ważne. Czyli żeby otworzyć serce na przyjście Ducha Świętego, żeby otworzyć swoje serce na moc z nieba, żeby Pan Jezus mnie może dotknął, uzdrowił, to ja muszę zobaczyć mój problem. Czyli muszę powiedzieć: Panie Jezu, mam problem, potrzebuję Twojej pomocy, nazywam rzecz po imieniu, proszę Cię, przyjdź i ratuj mnie, uzdrów mnie, napełnij mnie swoją miłością. I wtedy Jezus przychodzi i wszystko zmienia. I to jest sedno otwarcia się na przyjście Ducha Świętego, na Jego miłość. Stajemy z wiarą i prosimy: Panie Jezu, potrzebuję Ciebie. Już tyle lat idę, wydawało mi się, że było wszystko okej, ale dostrzegam, że mam problem, że jest mi ciężko. Potrzebuję Twojej miłości, potrzebuję Ciebie, Jezu. I każdego dnia możemy się tak zwracać do Niego. Każdego dnia, to jest niesamowite. Budzę się i mówię: Jezu, panuj nad moim życiem. Panuj w moim małżeństwie, które może przeżywa kryzys. Panuj w życiu moich dzieci, które może się buntują. Panuj w mojej chorobie, która może niszczy moje zdrowie, która może prowadzi mnie do śmierci. Tobie to oddaję, Ty jesteś Panem i Zbawicielem tego. Ty zrób, co chcesz. Ja się Tobie poddaję. I wtedy Jezus wlewa w nas ducha. Daje nam pokój serca, daje nam odczuć swoją obecność, a przede wszystkim zalewa nas Bożą miłością. I to jest niesamowite, kochani. Dlatego też gromadzimy się razem w tej pięknej wspólnocie, tutaj w parafii świętego Andrzeja Boboli.
w Miliczu de facto patrona też wspólnoty Mamre, ale też jako Kościół Święty, by właśnie prosić, wołać Boga, prosić Jezusa: Panie Jezu, tchnij, daj mi Ducha Świętego, chcę odczuć, chcę czuć Twoją miłość dzisiejszego wieczoru. Pragniemy tak? To powstańmy teraz i módlmy się o to, nie przedłużajmy zatem tego, aby Jezus przychodził do nas ze swoją miłością.